Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Mieszkam we Lwowie. Zapraszam do wysłuchania cyklu podcastów pod tytułem Witryna literacka, który przybliży Państwu wiersze związane z dawnymi Kresami Rzeczypospolitej. Wyszły one spod pióra poetów zamiłowanych w tej ziemi. Utwory powstały zarówno przed drugą wojną światową, tak i w czasach obecnych. Janina Birecka-Ponomarczuk urodziła się trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku we Lwowie. Jest absolwentką szkoły imienia Świętej Marii Magdaleny. Wiele lat poświęciła pracy w zakładzie fotograficznym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku został opublikowany jej pierwszy wiersz. Utwory autorki ukazały się w Biuletynie Towarzystwa Miłośników Lwowa w Warszawie oraz w Biuletynie Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie. Widokówka. Chciałam list napisać do rodaków, co z tęsknoty pozbawieni snów, że się miasto trzyma jako tako, bo i my kochamy stary Lwów. Gdy wychodzę na ulice znane i oglądam starych domów twarz, zauważam, jak przybywa zmarszczek, to na murach odbija się czas. Nieraz ktoś się domem opiekuje, przetrze okna, nową maskę da, może dziurę w ścianie zatynkuje, pomaluje, no i dalej trwa. Dzisiaj widok inny nastrój stwarza, dawny urok zachowuje cień i radością ludzi mniej obdarza. Może słońce daje blasku mniej. Szare niebo nad dachami miasta, stare okna ronią deszczu łzy. Lwów niejedną jeszcze spotka wiosnę, każda znów przyniesie świeże bzy. Panorama. W moim grodzie, jak w każdym kraju, ciągły toczy się życia bieg. Lwy kamienne na warcie czuwają, chroniąc murów niejeden wiek. Stary zamek zwany Wysoki, jak wielkolud wśród innych głów, stąd widnieje na wszystkie boki, jak na dłoni staruszek Lwów. Przemijają jesienie i wiosny, ktoś powraca do dawnych snów. Kiedy życie było beztroskie, nieco młodszy był dawny Lwów.
W różnych stronach rodacy mieszkają, marzeniami wracają wstecz. Przecież serca lwowiaków mają, jest to dla nas wiadoma rzecz. Zieleń koron odwiecznych dębów, na spokojnych alejach cień. Całe życie pamiętać będą w Stryjskim Parku spędzony dzień. Wielkie żale, żal obrazów jesiennych znikające fragmenty, żółtych liści babiego lata, zmierzające w daleką podróż po niebie karawany ciągnących ptaków. Lwów przybiera nastroje kolorowej jesieni, splata wieńce z jesiennych kwiatów. Dla tych dzieci, co lwowskich ulic broniły, dla tych orląt, co mogły latać. Żal przeszłości dalekiej, co utkwiła w pamięci, jak w kalendarzu wyryta data. Żal ponurych obłoków, co przybyły z daleka, na milczące mogiły popłakać. Żal, że drzewa ostatnie okrycie zrzucają, odsłaniając żałosne widoki, kiedy nad orlętami gawrony latają, zakłócając ich wieczny spokój. Żal, że wiosna daleko, bo dopiero zima, a gdy śniegi stopnieją, to w maju znów odezwą się lwowskie stęsknione słowiki, co o Lwowie dla orląt śpiewają. Pod trójkątem stoi niczym pomnik z wejściem pod trójkątem ukochana szkoła z numerem dziesiątym. Bardzo dawno temu, lat niewiele miałam, dzień po dniu wzorowo wiedzę zdobywałam. Wspominałam nieraz stare dobre czasy, jak nieśmiałe nóżki szły do pierwszej klasy. Na niedługich przerwach krążyły kółeczka i śpiewały dzieci kwiatek do kwiateczka. Nowe pokolenia w dziesiątkę trafiają, piękną olejankę w kółko wybierają. Wdzięczne główki rosną, w życie wyruszają, najpiękniejsze lata w szkole pozostają. Pójdę na spotkanie do szkoły dziesiątej, do pamiętnych murów z wejściem pod trójkątem. Złota nagroda. Przed oknami stanęła jesień, ozłocona od głowy do nóg. Z kalendarzem pożegnał się wrzesień, żółty listek położył na próg. Ktoś rodzinny swój dom porzucił, jest daleko od Lwowa bram. Jakże chętnie na chwilę by wrócił, bo swe serce zapomniał tam. Inny może by Lwów pożegnał, tylko dokąd by ruszyć miał. Przecież złotem obdarza go jesień, któż na świecie więcej by chciał.
Dużo wiosen i lat spotkanych, tyle wspomnień, że spływa łza. Włosy srebra w nagrodę dostały, od jesieni się złoto ma. Pewnie myli się zegar życia, bo brakuje ciepłego dnia, ale jesień na pożegnanie promień słońca złotego da.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».